Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne lwy w czytaniu miesięcznym dla singli na luty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co Cię czeka w zbliżającym się miesiącu w uczuciach, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam również moje inne czytania, miesięczne dla znaków zodiaku, czytanie tematyczne typu wybierz talię na relacje i uczucia, a także czytanie tygodniowe, które ukazują się co niedzielę. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam, wszystkie moje czytania są dla Was. Dobrze, moje kochane lwy, już sobie przechodzimy do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Moi kochani, po lewej stronie przekaz główny, czyli to, co Was czeka w tym miesiącu w uczuciach. Po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny. Natomiast tuż przede mną, w dolnej części ekranu, będzie karta rada, czyli jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej sytuacji. Rycerz kielichów, Królowa mieczy, <clears throat> Sprawiedliwość, tło, dziesiątka mieczy, król kielichów, dwójka mieczy, as buław jako rada, <clears throat> czyli poniekąd też wasza energia, bo energia buław, energia ognia. I przechodzimy sobie do waszego czytania. Zaczynamy sobie od rycerza kielichów, królowej mieczy i karty sprawiedliwości. Powiem wam tak, ym, albo macie już do czynienia z tą osobą i jest to właśnie ten rycerz kielichów. Bardzo prawdopodobne, że jest to ktoś z trygonu wody, czyli rak, skorpion albo ryby.
Natomiast czy to jest osoba, która już jest obecna w waszym życiu, czy ta osoba pojawi się w lutym, bo też jest taka tutaj możliwość, żeby się pojawiła, wy bardzo szybko odkryjecie tak naprawdę, z kim macie do czynienia, bo nie ukrywajmy, że jeśli chodzi o tego rycerza kielichów, to jest osoba, która co prawda ma fajne poczucie humoru, bardzo często ma taki fajny, rozluźniający sposób bycia, no to jeśli chodzi o kwestie emocjonalne, jest niestała, bardziej się nadaje tak naprawdę, gdybyśmy mieli tutaj wprost powiedzieć, do, do jakiejś takiej relacji typu przyjaciele, tak? Czy, czy też takiej, takiego czasu od, czas, od czasu do czasu spędzenia z tą osobą właśnie przyjemnie czasu, pośmiania się. Jest to osoba, która ma tak naprawdę bardzo taką fajną, pozytywną energię, ale jeśli chodzi o zaangażowanie, też bardzo często jeśli chodzi o, o to, jak okazuje to swoje uczucia, ona nie do końca jest tutaj stała, po pierwsze w tych uczuciach, a po drugie nie do końca sobie zdaje też sprawę z tego, jak ta druga strona może te, te, te słowa odbierać, tak? To, to też jest bardzo często mi się kojarzy z taką, z taką postacią trochę takiego flirciarza, tak? Który lubi oczywiście się pośmiać, lubi atencję, lubi dawać tą atencję, ale tak naprawdę do niczego więcej się nie nadaje. Znaczy pod kątem relacyjnym, a właściwie też inwestowanie w taką relację z kimś takim byłoby po prostu ryzykowne. Karty pokazują, że wy najprawdopodobniej w stosunku do tej osoby będziecie w, w tej energii Królowej Mieczy, czyli dość dużego dystansu, chłodu i asertywności, tak? Poza tym, jako ostatnia karta, karta sprawiedliwości, mówi o tym, że będziecie po prostu starali się z jednej strony być wobec tej osoby, o, o którą tutaj chodzi, czyli tego króla kielichów, rycerza kielichów, przepraszam, fair, a z drugiej tak naprawdę będziecie dość uczciwie, sprawiedliwie oceniać to, co po prostu widzicie. Dlatego też karty pokazują, że jeśli chodzi o tą osobę w lutym, co do której będziecie mieli tutaj do czynienia, będziecie dość raczej tacy nastawieni realistycznie, dość chłodno. No i tak naprawdę zobaczycie też no niezbyt duży, tak tutaj przynajmniej karty pokazują, bo ten rycerz kielichów, no to nie jest zbyt mocny potencjał do czegoś długoterminowego. Wy to po prostu zobaczycie, będziecie starali się być wobec tej osoby ok, uczciwi, yy, powiedzieć tak naprawdę to, co myślicie. Do pewnego stopnia powiedziałbym tak. Jeżeli z tą osobą będziecie się czuli dobrze, to nawet karty pokazują, że może być tak, że na przykład będziecie chcieli z, tą, z tym, z tym rycerzem kielichów utrzymywać kontakt, tak? Natomiast w kontekście relacji długoterminowej dość sprawiedliwie, uczciwie i na podstawie tego, co zobaczycie, ocenicie tą osobę i też w tym kontekście raczej na nic więcej nie będziecie otwarci.
Natomiast tak jak mówię, no żadna karty, ja bym się nie zdziwił też, moi kochani, gdyby ten rycerz kielichów, nawet to, to nie chodziło o to, że wy, wy możecie oczywiście do pewnych wniosków też dojść, ale bardzo prawdopodobne, że ten rycerz kielichów, on też bardzo często ma taką skłonność do tego, że on y, może na początku powiedzieć, że on nie szuka niczego y, konkretnego, że on potrzebuje po prostu od czasu do czasu pogadać, spotkać się, oczywiście jakieś tam swoje y, oczekiwania ma, natomiast y, on może na, na wstępie powiedzieć, że nie szuka niczego długoterminowego i wy w tym momencie powinniście zdecydować, tak, co z tym faktem, co z tą osobą zrobić, czy tą osobę jakoś tam chcecie zatrzymać w swoim życiu, w jakiej też postaci, bo to też jest bardzo istotne, że, że może być tak, że po prostu polubicie towarzystwo tej osoby, no bo nie powiem tak, tak naprawdę ten rycerz kielichów pod pewnymi względami on jest bardzo pozytywny, tak, on, on może też y, mieć taki fajny sposób bycia, który wam się spodoba i nie odrzucicie tej osoby całkowicie, tak, bardzo prawdopodobne, że będziecie chcieli od czasu do czasu się, nie wiem, popisać sobie z tą osobą, pośmiać się, spotkać się, tak, tak niezobowiązująco po to, żeby spędzić czas. Natomiast zresztą no, lew też ma, lubi się od czasu do czasu pośmiać, tak, lubi osoby, które mają fajną, fajny sposób bycia, które są takie barwne, tak, dlatego, tak jak mówię, pod pewnymi względami ten rycerz kielichów może wam się spodobać, może wam tutaj, um, um, możecie być na tą osobę otwarci, ale nie zabierze wam to jakby trzeźwego oglądu tej sytuacji i nie zabierze wam trzeźwego oglądu tej osoby, tak, więc wy tutaj swoją, swoje zdanie sobie wyrobicie dość takie, które karty pokazują w karcie sprawiedliwości, to nie będzie ani nad wyraz pozytywne, ani nad wyraz negatywne, to będzie po prostu zauważenie tego, jak ta osoba się zachowuje, co ona ma do zaoferowania, jaki ma też sposób bycia, czy wam też pewne kwestie zachowania tej osoby, bo może być tak, że też jeśli chodzi o to zachowanie, wy, wy jakby może taką tego sympatycznego rycerza kielichów polubicie, ale na przykład długoterminowo taka energia by wam po prostu nie odpowiadała, tak? Jeśli chodzi o tło, dwójka mieczy, król kielichów i dziesiątka mieczy. Bardzo prawdopodobne, że tutaj jest bardzo ciekawa sytuacja, bo mamy dziesiątkę kielichów, czyli kartę bardzo często, która jest pokazana jako dziesiątkę, przepraszam, mieczy, kartę, która jest bardzo często pokazana jako osoba, która ma dziesięć mieczy właśnie w plecach. I to jest karta tego, że czujemy się oszukani, że czujemy się w pewien sposób zdradzeni, tak? I że jesteśmy po bardzo trudnych doświadczeniach i mamy tak naprawdę bardzo dużo takich takiej negatywnej, negatywnego myślenia o tej sytuacji, która nas w przyszłości spotkała. I wy tutaj będziecie po pierwsze z tego wychodzić, bo dziesiątka mieczy to już jest ostatnia karta właśnie kart mieczy, czyli to już jest jakby zakończenie pewnego etapu, też radzenie sobie z trudnymi doświadczeniami. Obok mamy króla kielichów, bardzo prawdopodobne, że ktoś z trygonu wody, czyli rak, skorpion albo ryby, bardzo prawdopodobne, że ktoś z waszej przyszłości. Bardzo często to też właśnie karta kogoś, z kim łączyło nas zależność, łączy albo łączyła nas zależność emocjonalna, więc bardzo często właśnie to jest karta partnera, w tym przypadku byłego partnera. Bardzo prawdopodobne, że tuż przed rozstaniem bardzo dużo konfliktu albo jakiejś negatywnej energii pomiędzy wami było. I że wy się oczuj- czujecie do tej pory w pewien sposób oszukani przez tą osobę, może ta osoba też zrobiła coś, czym, co wywołało taką negatywną waszą ocenę teraz po czasie. Natomiast dwójka mieczy jest to karta, i tu jest najbardziej zastanawiające dla mnie tak naprawdę ta energia, bo dwójka mieczy to jest energia tego, że potrzebujemy więcej czasu na to, żeby ostatecznie się z tym coś rozstrzygnąć albo zdecydować w jakiejś sprawie, że jeszcze nie mamy pełnej, pełnego oglądu tej sytuacji. Bardzo prawdopodobne na podstawie tych kart, że wy jeszcze czasem myślicie o kimś z waszej przeszłości, z kim relacja się dla was skończyła w sposób no taki, że wy czujecie, że ta osoba zachowała się wobec was nie fair, nie okej, że w jakiś sposób was zdradziła, bo mamy tą dziesiątkę mieczy, ale, i to właśnie ale jest istotne, dwójka mieczy tutaj mówi o tym, że tak jakbyście jeszcze ostatecznej decyzji co do tej relacji nie podjęli, tak jakby z jednej strony tego nie chcecie, bo jest, bo jest dziesiątka mieczy, tak, czyli tak oficjalnie na pewno nie powiecie, że chcecie powrotu tej osoby, ale gdzieś tak jakbyście mieli, mieli takie poczucie inaczej, tak jakby, tak jakbyście mieli takie poczucie, że pewne sytuacje, pewne kwestie pomiędzy wami nie zostały jeszcze wyjaśnione, tak? Tak jakby coś, co było zakończone, wy macie takie poczucie, że, że, że tutaj jeszcze ta sprawa jest bardziej skomplikowana, tak? Że, że coś tutaj jeszcze nie zostało domknięte. Albo pewne kwestie pomiędzy wami nie zostały wyjaśnione, więc z jednej strony coś zakończyłyście, a z drugiej tak jakbyście jeszcze mentalnie uważały, że jakaś taka dziwna furtka jest. Ciekawie to wygląda. Natomiast no tutaj są tak naprawdę bardzo skomplikowane energie, bo w pewien sposób te dwie karty mieczowe, tak, dziesiątka mieczy to jest karta no tego, że już patrzę w kierunku przyszłości, albo jakbyście się, jeszcze jedna sprawa, jakbyście się trochę zatrzymali w pół drogi, tak, z jednej strony już sobie przetrawiacie to, co się wydarzyło, patrzycie z nadzieją w przyszłość, chcecie czegoś nowego, ale gdzieś takie macie poczucie, że to, relacja, która się już zakończyła w waszym życiu, że coś tam jeszcze jest niedomknięte, że coś jeszcze, jakieś kwestie są do wyjaśnienia, albo są jakieś wątpliwości na przykład dotyczące um, tego rozstania albo zachowania tej osoby, które nie zostały wyjaśnione, dlatego wy tutaj pokazujecie się w dwójce, dwójce mieczy, czyli karty takiego, no z jednej strony ok, to to coś jest już za mną, a z drugiej pewne kwestie, pewne sytuacje może warto by było jeszcze tu wyjaśnić, jeszcze warto by było um, znaleźć pewne odpowiedzi, bo to też o to chodzi, tak? Chociaż tak naprawdę pod kątem nowego początku mam wrażenie, że one nie są tak istotne, tak? Bo, bo za wiele one tutaj nie zmienią, ale może też jeszcze jakaś, jakaś słabość do tego króla kielichów, czyli do tej osoby z przeszłości tutaj pozostawać. Pomimo tego, że wy bardzo prawdopodobne, że już chcecie czegoś nowego, tak? To, to tutaj gdzieś jeszcze jakaś taka coś, coś otwartego jeszcze, przynajmniej tutaj jest właśnie pokazane, jakaś otwarta kwestia między wami teraz, a tą przyszłością kiedyś i z kimś z tej przeszłości, z kim łączyła was bardzo mocna więź emocjonalna. No ciekawe, moje kochane lwy, tutaj macie czytanie, naprawdę. Jeśli chodzi o radę As Buław, czyli karta działania, karta nowych inicjatyw, karty podpowiadają, żebyście po pierwsze skupiali się na działaniu w waszym życiu. Bardzo prawdopodobne, że jako, że tutaj i tutaj jest dość trudna energia, bo to jest energia przyszłości. W teraźniejszości mam wrażenie, że w tym miesiącu lutym, nawet jeżeli kogoś poznacie, to ta osoba, bo rycerz kielichów bardzo często ja też interpretuję jako osobę wrażliwą, ale niedojrzałą emocjonalnie, taką, która yy, ma w sobie dużo takiej emocjonalności pozytywnej, ale ona jeszcze nie do końca jest zdecydowana, czego chce, tak? Albo yy, też w pewien sposób może nie, nie pasować do was po prostu, tak? Bo tu jest jednak królowa, a to jest rycerz, tak? To jest inna energia. Wy tutaj jesteście bardziej tak jakby świadomi to, tego, czego oczekujecie, też bardziej jesteście nastawieni, bo królowa mieczy jest kobietą, która jest nastawiona na konkrety, a rycerz kielichów, no to jednak jest niestety taka osoba, która bardzo często po prostu lubi kontakt, poznawać nowe osoby, lubi kontakt z tymi nowymi osobami, lubi atencję, nawet jeżeli nic z tego nie, nie jest nastawiony, bo to nie jest rycerz buław, nie wiem, na, na bliskość fizyczną, to on po prostu lubi się pośmiać, lubi mieć taką fajną energię z kimś nowym właśnie, kogo poznaje, lubi też mieć, jakby to nazwać, być... Tworzyć nowe relacje, tak? Jest taki po prostu taką otwartą osobą, która lubi mieć taką, takie poczucie, że cały czas coś w życiu tego właśnie rycerza kielichów się dzieje, tak? Natomiast ja, ja podejrzewam, że właśnie mówiąc o tej karcie sprawiedliwości, albo ta osoba wam powie od początku, że nie, jakie ma oczekiwania i tutaj będziecie niezbieżni, dlatego macie tą królową mieczy tutaj, albo wy bardzo szybko zorientujecie się, z kim macie do czynienia, dlatego czy też dosyć tak krytycznie do tej osoby będziecie podchodzić, chociaż bardzo prawdopodobne, że wiecie, w, w kontekście, nie wiem, relacji, takiej znajomości niewiele wnoszącej, takiej bardziej przyjacielskiej, to ta osoba może jeszcze przez jakiś y, o, okres czasu w waszym życiu pozostawia, pozostawać i, i tutaj się pojawiać tak epizodycznie, tak. Natomiast tak jak mówię, no dużo więcej się tutaj dzieje, jeśli chodzi, moim zdaniem, jeśli chodzi o tło, bo tutaj są bardzo takie y, energie z jednej strony zostawienia za sobą tych trudów przeszłości i patrzenie z wielką nadzieją tą, w tą przyszłość i chęć zakończenia y, jakichś tutaj y, spraw z tej przeszłości, ale z drugiej strony te energie dwie, tak, za, zaangażowanie jeszcze jakiegoś emocjonalnego albo jakiejś przynajmniej słabości do kogoś i dwójki mieczy, czyli nieostatecznego podjęcia jakiejś decyzji, to też jest bardzo zastanawiające, tak? Jakby jeszcze coś ta przeszłość, mimo tego, że chcecie czegoś nowego, jakiś, jak, jakiś wpływ na was ta przeszłość miała. Bardzo też prawdopodobne, że ta osoba w tym miesiącu, ktoś z przeszłości w tym waszym życiu się pojawi i wy nie, bo to też dwójka mieczy to jest y, karta, która mówi o tym, że nie wiemy, jak się w stosunku do kogoś zachować. Czyli bardzo prawdopodobne, że ktoś też z przeszłości będzie w tym miesiącu szukał y, z wami kontaktu, a wy nie będziecie wiedzieli, jak się zachować. Z jednej strony nie będziecie już tutaj otwarci na tą osobę, a z drugiej tak jakbyście ostatecznej decyzji nie potrafili podjąć i nie potrafili też tej osobie tak wprost powiedzieć nie, tak? No dlatego mówię, tutaj jeśli chodzi o rady, ten as buław, czyli karta działania, karta też nowych inicjatyw, karty po prostu tutaj wskazują, żebyście w tym miesiącu skupili się na jakichś własnych celach, na jakichś własnych działa- działaniach, na własnej kreatywności, na tym, co macie do osiągnięcia, bo kwestie emocjonalne, ja mam wrażenie, że tutaj, tak jak mówię, czy nowe, czy stare, to nie będzie to, o co wam chodzi, tak? To nie będzie to, czego oczekujecie, nie będziecie, ani tutaj karty pokazują zadowoleni z powrotu potencjalnego czegoś starego, czyli tego króla kielichów, ani z pojawienia się kogoś nowego, czyli rycerza kielichów, bo to nie będzie osoba na waszym poziomie, nie będzie osoba um, tak dojrzała jak wy i przede wszystkim, tak jak mówię, o sprecyzowanych y, oczekiwaniach. Ta osoba może przede wszystkim, to, to też jest bardzo istotne, sama nie wiedzieć do końca, czego chce, a jak wy to zobaczycie, no to tą osobę po prostu yy, już w pewien sposób skreślicie, bo będziecie wiedzieć, że to nie jest ktoś dopasowany do was, bo wy jesteście... Lew to jest też znak, który on ma sprecyzowane oczekiwania, on wie, czego chce. Jeżeli widzicie takie yy, nie wiadomo co, takie trochę, wiecie, yy, kombinowanie, trochę w tą, trochę w tamtą, no to was to po prostu nie interesuje, tak, bo, bo nie o to wam chodzi, nie, nie chcecie takiej osoby, która też życiowo jest taka... Yy, jakby nie do końca wiedziała, o co jej chodzi, tak? Więc wy, wy tutaj będziecie raczej do tej osoby nastawieni na nie, chociaż bardzo prawdopodobne, że uczciwie też porozmawiacie z tą osobą o tym, czego wy oczekujecie i wtedy też yy, może po wymianie właśnie opinii, po, yy, pokazaniu, kto czego oczekuje, po prostu okaże się, że to nie jest ktoś dla was. Dobrze, moje kochane lwy, ja wam bardzo za to czytanie dziękuję, mam nadzieję, że ono tobie pomoże, jeśli to czytanie ci się spodobało, jeśli rezonuje z twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym życzyć tobie udanego miesiąca, widzimy się niedługo, pozdrawiam, MarchMan Tarot.